Halo, halo widzowie. Witam was w kolejnym odcineczku z G T A. Po kolejnej, jakże cudownej, krótkiej przerwie. Mamy wszystkie zamalowane tagi. Rzucałem w postach, dlaczego mnie nie będzie. Kto miał zauważyć, ten zauważył. Ale dla tych, co nie widzieli, powtarzam. Majóweczka wleciała, urlop. No i człowiek wyjechał jednak. Trzeba coś było pozwiedzać. Zdobyłem pierwszą swoją górę. To możecie zobaczyć w poście na tym, na YouTubeku. Czasem coś dodaję, żebyście też mogli wiedzieć, co się dzieje. Tak nie chcę was zostawić bez żadnego info, co się co ze mną i tak dalej, nie? Może ktoś da jakiekolwiek jebanie o to. Wiecie o co B. No. I co? Przechodzimy do misji, widzowie.
Carl, what's up, baby brother?
What's happening?
Peep this. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the O Gs gonna be there.
Jak zwykle incydent z psiarnią.
At a funeral?
Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time.
Hey, what up? What's going on, dog?
At a funeral.
Just like mamas.
What up, family?
Let's go pop these motherfuckers out.
What's up, man? What's cracking?
Hey, look, we gotta go do something real big.
What's poppin', nigga?
What up, kinfolk?
What up, dog?
Put Grove Street on the map for good. For life.
All right, nigga.
Nie wiem, jedna
Grove Street for life.
Let's roll.
cutscenka i chyba z pięć sześć N-wordów poleciało. Uwielbiam.
We gonna need some allies.
O Jezu, jak się werbowało? Yy,
You wanna roll with me?
coś takiego, okej. No to useless jest i tak.
I'm game. Roll, dude. We gotta put work in.
You know it, relative.
Hey, man, let's roll.
Sami wszystko nam wystrzelamy, ale bez radyjka.
We go around back the little sucker cross and sneak over the wall.
Kane, ain't that cat front yard royalty?
Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show.
A ja muszę pamiętać, żeby swój znacznik ten, ten skasować, no bo sobie robiłem te, nie? Tagi.
You going too fast. Slow down.
Czemu nie strzelałem przy połowcy? Powiem wam, że trochę, trochę się męczyłem z tymi tagami. Wam już mówię dlaczego. Robiłem wszystko z mapką, nie? Wszyściuteńko. Mówię, zostawię sobie ten ostatni, co był przy lotnisku, będzie co elegancko, nie? Kurde no. <laughs> I wiecie, co się stało? Pomalowałem wszystkie i okazało się, że pięciu brakuje. Znaczy no czterech, bo nie liczę tego przy lotnisku, które sobie na sam koniec zostawiłem. I musiałem oglądać cały filmik z tagami, gdzie on jest, gdzie one są. Macie to i sprawdzić każdy, czy to jest ten, czy to jest ten, czy to jest tamten. Siara straszna.
No ale cóż, ważne, że się udało. Jakieś bronie chociaż z tego mamy. To jest najważniejsze. W sumie robiłem to tylko, tylko dla tych, znaczy no, dla stu procent gry na sto procent i też dla broni. Jednak fajnie by byłoby nie wydawać całego siana na te bronie.
This is it.
Misje taksówkarskie i policyjne na San Fierro zostawiamy.
Okay, C J, come on over.
Hop. Dobra, tu się chyba trzeba będzie skradać? Jakoś tak?
Y'all take up positions and wait for Kane.
Dobra, no idą za nami. Aha. To jest sterowanie grupą, ale to jest totalnie zbędne w tym G T A San Andreas.
Here he comes.
Kurde, admiralek. Fajne autko.
Looks like that buster's wearing armor. Might take a round or two to drop his ass.
Na luzie. A oni wiedzą, że tu jesteśmy, nie? To, to, to mnie bawi.
Oh, look, yeah.
Dobra, co, ja dawno nie grałem w cokolwiek. Także ty też proszę przymknąć oko na to, jak strzelam. Skąd to takie małe ręczne S M G? Dobra, trzeba łapać tego śmierdziela.
Come on, stay close. What you think? I blast these fools.
On zamierza ky-, kysnąć, czy nie?
Get your fat ass up close.
Nice one, C J. I'll get us a getaway car.
Dychaj, gościu.
You guys take out the rest of those ballers.
Wal-, walki suwę też. Gościu z C J-em się nie zadziera. U, ale pompkę to ja wezmę. Hop, hop.
Okay, everybody in, let's roll.
A myślę, że będziemy jechać do tego paint spraya z dwoma gwiazdkami. Ale, jak widać, obeszło się.
Babylon, C J, Babylon.
Właśnie, zwiększyłem F P S capa. Jest sto czterdzieści cztery, nie ma sześćdziesiąt i mam wrażenie, że takie klanki chodzi. Karaczka. Turismo, kurde, czemu takie fajne rzeczy są, jak muszę admiralem jechać, czy Osnym? Ogólnie też wam powiem, że mam taką totalnie tężną wenę do nagrywek, to muszę to wykorzystać. Więc, yy, spodziewajcie się lekkiego spamu odcineczkami. Znaczy no, lekkiego spamu, no zgodnie z harmonogramem, nie? Raczej nie inaczej. Dobra, dało się to jakoś skrótem chyba wjechać, nie? A nie, nie, nie ten most.
Jesteśmy na miejscu. Szybka, przyjemna misja.
Man, we was a force back there. Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl.
Dobra, i lecimy z następną. Tu, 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 tu. Oj, moja ulubiona misja.
Damn, that bitch is bad. Oh, yeah.
What's up, y'all?
What's up, player?
What's up, C J? Turn that T V off right quick. Listen up, fellas. Like we were saying, no more base in the streets.
Finally.
Peep this. We're gonna unite the families once more because the Ballas been pumping our guys full of base for too long while we argue amongst ourselves. So all the family sets gonna meet down at the Jefferson Motel. I say it's time we went down there and made it official. Keep that shit off our streets. I vote I'm our representative on this one.
That's right.
Hey, it's all good. If Sweet think he can handle it, I'm down with him, man.
All right, let's roll, homie.
Let's do this.
No i to mi się podoba.
Yeah, let's go, man.
Czarna braterska miłość. To w rodzinie to nie zginie. No mi się wydaje, że Ryder też tak gówno pali, co Ballasi sprzedałem. To z radyjka poproszę. No i w tym motelu też e, dużo strzelaniny będzie.
Say, C J, you gonna crash the car again?
Fuck you, Ryder.
Aha.
Ryder, give C J a break, man. He's practically turned the Grove round by himself.
Man, I was just telling a joke on the little nigga.
Everything you do is a joke, Ryder.
That ain't true.
Ryder, just chill the fuck out, man.
O.
Remember, we're reuniting the family, so no bullshit.
No i elegancko ukrócili Rydera.
Stay cool.
Nie wiem, nie lubię go jako postaci.
You know me, sweet. Cool as a Shaolin.
Może w końcu rodziny się pogodzą.
Okay, it's strictly one rep per set. You guys gonna have to wait here.
We'll be there just in case, bruh.
Thanks, homie, but I'm down with these boys.
I don't like this, man. Look at all them other family hoods. They used to be Grove Streets.
Relax. We straight, they straight. How about you, Smoke?
Hey, I'm feeling a little exposed, but I'm good.
No i jest. Psiarnia.
This is the Los Santos Police Department. Everybody stay where you are.
Oh, shit!
Śmiesznie to wygląda, jak ten helikopter taki podlagowany jest.
All units, rock and roll!
Man, what you doing?
Carl, get back in, man. We out of here, baby.
I ain't leaving my brother. I ain't no buster.
Man, it's every motherfucker for himself.
Nie no, siara straszna akurat. Beka, że policjanci mają tą animację, jakby gadali z kimś. O, polipka. Dobra, musimy sobie tutaj poradzić w własny sposób. No tak z parę energolków trzeba dupnąć. To są te sprite'y, nie? To są podróbki. Prank.
Do pożygu, dawaj, dawaj. Dobra, starczy.
Hey, I know you from somewhere, homeboy. Where the O Gs at? I gotta get my brother Sweet.
They were meeting in the back of the motel someplace.
Dobra, krótko z frajerami.
Go, go, go!
Mówiłem, jak mówię, że krótko, to krótko. Hey baby.
Oh, baby, you're hurt.
<laughs> Ale gówno. Już przelizałeś się? Chodź, teraz możemy robić, idzie dalej. <laughs> Ale bullshit.
Families, cops coming in from behind.
Get into positions.
Uglier.
Dobra, tu idziemy jak Rambo.
Send them ducats over here.
Nie no, w miarę spokojne to jest.
Get some suppressing fire in there!
I cyk po nogach.
Yeah, you think C J a bitch, huh?
Oj, dałem się zaskoczyć. On też się dał zaskoczyć. O, wow, wow, wow. Co się dzieje? Nice.
Unit down, repeat, unit down! Give me some fucking covering fire!
What you say to me?
Ale siara, co tu się dzieje? Nie ma znowu jakiejś tutaj paniusi w obcasach do uleczenia mnie? Jakiejś buzi buzi?
Give me them chips.
Please? No, cię buzi to ja nie chcę.
What took you? We're smoking Ryder.
They shook on us.
Fuck it, let's get out of here.
No ale H P nie mam.
This is the Los Santos Police Department. Stay where you are.
C J, that chopper's all over us. Hit it!
G's up, fool.
C J, jump on that helicopter.
This is Buzzard one. We are taking ground fire.
Wystarczy, że w kierowcę. A nie wystarczyło w kierowcę strzelić? To ja muszę go niszczyć?
Mayday! Mayday! Buzzard one is going down.
Dobra. Mayday, mayday. No jest, no nobów. Już raczej spokój będzie.
Come on, C J, let's go.
Na dół, nie?
Oh, shit, what now?
It's Smoke and Ryder.
Get in!
Hit the gas!
Przesada. No tak zostawili, nie? A też taki red flag.
Hey, man, I'm running low.
I got a K here.
This fucking antique.
Yeah, well, Emmett ain't the Pentagon.
Dobra, no pozostaje nam nadupcać to.
You got it off Emmett? Shit!
C J, cover the rear!
Man, it's got smoke, you see that?
Damn! That was close.
Dobra, elegancio.
Man, it's getting intense. It's getting worse out here. It's like World War eight. Hey, C J, watch to the left.
No, będą copyrightsy.
Your left or my left?
Hell, I don't know. Just shoot everybody, motherfucker.
Patrzcie, jak tak się strzela zakacza.
Four bangers in blue four-door heading back into South Central.
To nie przypadkiem nie jest Snoop Dogg?
Trouble up ahead! Carl, they all over our ass, baby!
Chyba Snoop Dogg. Przeżyje jakoś te copyrightsy.
C J, watch our right.
Że dla klimaciku misji musi być.
Waste of good donuts. Let's roll.
Oczywiście dla, dla memaska, donaciki.
All right, front, C J!
Surprise, homeboy!
Holy shit! Look at that!
I wish I'd have stayed home and watched the fucking game. Carl, behind us! Behind us!
Yeah, and ten.
Put up your windows!
Smoke, what the fuck are you doing?
Damn it, Smoke! I got soap in my eye! Smoke, you're insane!
I like things clean.
<laughs> O kurde, patrzcie, ile tego umiejętności strzelania z akacza nam wzrosło.
Hey, C J, watch to the left.
Hey, ain't we been here before?
Hey, I'm taking what options I have, all right? Maybe if you have a nice word with these officers, they'll let us on our way.
Ta, no już rozmawiam.
Heads up, brother. Hey, man, some idiot hanging off the back of the car. Somebody shoot him.
Oh, shit! All I got in my rear view is bad guys! C J, cover the rear!
No a co robię? W lańcu. Kurde, ale Snoop Dogg fajnie siada.
Oh, shit! Roadblock up ahead!
The K's jammed.
Fuck it, I'm going through.
C J, we got the ghetto bird up here.
This is L S P D. Do not. Hey, what the fuck? Too low. You'll kill us all.
Back up, Smoke, back up.
Hell no, I'm going through.
Oh, man, we gonna die.
Oh, shit!
Oh, shit.
Slow down, Smoke, slow down.
Oh, shit, the brakes is out.
Tak. I po ziomeczku. <laughs> Ale zdążyli wyskoczyć. No, scenka niczym z filmów.
Shit, that's gonna be a hell of a story to tell when we passing the blunt.
Damn, that was some serious shit. Woo!
Fuck this. We gotta get out of here.
Ryder's right. Everybody split up. We'll meet up later.
Dobra, a taste of home. Nie! Dobra. Tutaj takiego damage'a nie ma. Do przeżycia, do przeżycia. Dobra, lecimy od razu z kolejną misją. Czy mi to wybuchnie? Będę jechał szybciej, żeby zgasło. Nie. Odpali się auto. Albo i nie. To już tak dobiegniemy z buta. Tam jest kastet. To nas zbytnio nie interesuje. Ale temu sprzedamy. Dealera, dealera akurat uwalamy na łeb.
Paper, you enjoying yourself yet?
Co ci ballasi tu robią? Przecież to są nasze, nasze tereny, the fuck. Poczuli się trochę za bardzo.
So this is it. This is when we show the ballers what banging is all about.
Yeah, that's right.
Hell yeah, for sure.
Jazda.
Grove Street is king. Say it with me, niggas. Grove Street is king. Grove Street is king.
Grove Street is king.
What's up, C J? Where you been?
Hey, sorry, bro. I got caught up.
Yeah, you probably was hitting one of them baller rats.
Tak, od razu przyjechaliśmy.
Yeah, I know what you was up to, nigga.
<laughs> Yeah,
Yeah,
Hell yeah.
you know it.
slick ass nigga. Listen up. Y'all down with C J, right?
Yeah, for
Yeah, sure.
Yeah, for sure.
sure.
He's been through a lot. I mean, we all been through a lot. But C J's helping us clean up the hood. He's taking the fight to the enemy, showing all of us how he used to bang.
Yeah. Yeah.
Yeah. What it used to mean to be a Grove Street family.
Yeah.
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 C J, you my brother, my running dog. I should have never doubted you.
It's nothing.
But you're home now, partner.
Yeah, that's right.
Yeah, Home.
For sure.
Braterska miłość.
Listen up. I want all y'all to go get heated and meet me downtown under the Mulholland intersection. We gonna roll on these baller motherfuckers.
Yeah.
I see y'all in traffic.
Yeah, let's roll.
Yeah, for sure.
You in?
Hell yeah, I'm in. I'm your running dog, sweet.
<laughs> Yeah, my nigga. All right, you go get heated up, and I'll meet you at the crossroads.
Podoba mi się ich relacja. To jest chyba jedna z lepszych relacji brat-brat w takich gierkach. Znaczy po prostu chyba w takich gierkach mm, typu G T A.
Get your damn driver's license from?
Nie pamiętam, czy w Mafii może nie było takiej relacji.
Hey.
Hey, C J, it's Caesar, man.
I'm kind of busy now. Something big going down.
Ese, I gotta see you, Holmes. Tell you something.
Look, if it's about Kendl, don't worry. We cool, all right?
No, C J, you gotta come and see something. Something important, eh?
Well, it's gonna have to wait.
This can't wait, Holmes. If I tell you, you won't believe it, Ese, I swear.
Ah, okay. I got about five, so it better be good. Where you at?
I'm under the freeway, north side of Verdant Bluffs.
Dobra, no to jedziemy jeszcze do Cesara.
You see that bitch?
Cesar spoko morda. Powiemy.
No ale to coś chciałem jeszcze powiedzieć widzowie, ale jak zwykle się zagadałem, zamyśliłem. A to mniejsza, nie było to w takim razie ważne. A właśnie, o tej braterskiej, braterskiej więzi w tym G T A. Kurde, no nawet pomimo tego, że ta gra jest już no stara i pewnie były, no były już, już gierki takie z fajnym motywem braterskim, jak na przykład Jezu, Life is Strange, ale to chyba była trójka, tam gdzie był ten starszy brat i młodszy. To chyba, chyba to była trójka, teraz już nie pamiętam tak szczerze. Chyba jo, albo dwójka? No. Ale no, motyw braterski tej, tej rodzina, familia i tak dalej.
So you dragged me way across town to see what?
Ja jestem totalnym fanem.
Just in time, ese. Take a good hard look over there.
So, some ballers hanging around a dope spot. So what?
Just watch, homie.
What the fuck? Oh, nah. Shit, Smoke, what you into?
Shh, ese, look at that ride.
That's the motherfucking Green Sabre.
Jeszcze ten peny.
Shit, Smoke. Crash making you sell us out? Moms!
Sorry, ese. I heard a rumor and poked around. I didn't believe it myself, but...
Nah, nah, you did the right thing. I owe you, C's. I gotta go tell Sweet about... Oh, fuck! Sweet! Look, go get Kendl and take her to a safe place.
O,
What you thinking?
zaczyna się.
It's Sweet. I think him and the homies is walking into a trap. Just go. Go!
Ale gówno sytuacja. Jakieś H P, coś takiego, znaczy H P, coś szybkiego do jazdy, myk, myk, pyk, pyk. Manana, może być. Mija się to ze sobą, szybkie, ale... A nie, to jest Prewion. Jeszcze Manana kiedyś była w gierce.
I gotta warn Sweet.
Daleko do Sweeta nie ma, na całe szczęście.
Damn it, Sweet. Pick up! Pick up!
Hey, what's up? You called me, but I ain't pick it up. So leave a message after the...
Shit, shit, shit!
No lipa, jeżeli serio to będzie trap. Czy takie gówno miejsce do strzelaniny wybrali.
You Mark?
Akurat to mi się nie podoba, jeżeli chodzi o wybór spota. No właśnie.
Tutaj otoczymy.
Hey, Sweet, man, you all right? You been hit.
C J, where you been?
Caesar called and showed me some shit. It's Smoke, and he in deep with Tenpenny and some ballers. He sold us out.
It doesn't matter, man. You gotta get out of here. The cops gonna arrive any second.
Nah, man, I ain't running out on my brother. Yo, ballers, I'm taking you motherfuckers. You hear me? I'm taking you all down, bitches!
Krótko z frajerami. Lecimy z nimi.
You fool.
Sam się wyautują. Lamusy.
Grove Street for life.
Dobra. Ktoś jeszcze? Gdzie uciekasz, Pała? Mam nadzieję, że Sweet przeżyje. Tych też bylibyśmy w stanie wystrzelać tak naprawdę, <laughs> ale no cóż. Game is game, wiadomo.
You got a bag over your head, boy.
Wyprawa do San Fierro.
How you feel about that?
Man, take it off. Please, man. I can't breathe. Please.
Oh, all right, but only because you said please.
You fucking sick motherfucker.
Intimidate those who intimidate others, Carl. It's my job. Right, Ed?
A buja się hopy.
Yeah.
Hey, man, where we at?
The middle of fucking nowhere. Nice, clean air.
Fucking Smoke. Oh, Sweet.
Sweet is alive. Alive and inside. He's in a prison hospital, being treated for gunshot wounds, awaiting trial.
Yeah. Somehow nobody's caught you yet.
Oh, yeah, you should be glad, Carl. Your moron brother's alive, your street trash soon to be turned out sister's alive, and she's only sucking one greaseball's dick. Things are going pretty well for you, Carl. So behave, nigga.
Jesteśmy w tym teraz, w tym lewym dolnym rogu mapy, nie?
We want you to do a little favor for us, Carl.
W tym małym miasteczku przy górach.
I can't believe that nigga Smoke turned on me.
Smoke? Smoke does exactly what he's told.
Ah, ah.
He learned that lesson a long time ago.
Damn, man. Take it easy.
Yeah, homies for life? Street loyalty? That's all bullshit, Carl. Didn't you learn that when they ran you out of town just 'cause you let Brian die? Huh? Eddie, I can't deal with this guy. He's an idiot.
Let me air this fucker out.
Hey!
No, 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 officer.
O, no spokojnie.
For once, let's let the kid do something good with his useless life. He's gonna help us with the fight against crime. Right, Carl?
Yeah, by any means necessary.
Now you stay the fuck away from Smoke and stay the fuck away from us. Otherwise, Sweet's gonna find himself on a baller's block getting in touch with his feminine side. Hey, Hernandez, you gonna piss all day?
Come here.
Get your hands off me, man.
For some reason, we've got a little problem with a former friend of ours. He seems to disagree with some of our methods.
No, who could do that?
Yeah, you'll never find anybody as fork-tongued as this snake-ass bastard. Soon as he gets caught with his hand in the cookie jar, he'll whistle any tune Internal Affairs wants him to.
See, they got him hiding up Mount Chiliad someplace, so they can manipulate his testimony any way they want to.
I want you to pay him a little visit, Carl, and destroy all his evidence before he testifies.
Sort this out, Carl, so Officer Tenpenny can sleep easy at night.
Da się zrobić.
Man?
We want evidence he ain't gonna talk.
Czyli po prostu będzie trzeba go wrócić główkę. Infinity Camera. Spoko opcja. A na ten moment co? Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, widzowie, i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia.